Dzień dobry, nazywam się Ewa Breguła. E, wróć, nie. Wróć. To nie było to. Ale też mam powiedzieć o sobie coś? E, dobrze patrzę, czy powinnam patrzeć za ciebie, czy jak?
Tu.
Tu. Mhm. Dzień dobry.
Dobra, jeszcze raz.
Dzień dobry.
Nie.
<clears throat> Nie żartuję. Słucham?
Prosto.
No wiem, no wiem! <laughs> Okej.
Ewoniu, możesz policzyć do dziesięciu? Ja sprawdzę, czy wszystko jest dobrze podłączone.
Mhm. Dziesięć. <laughs> Nie.
Raz.
Sorry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest ok? Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.